P G K to spółka miejska. Tu głos decydujący ma miasto. Najwyższym organem jest tam walne zgromadzenie, które jest jednoosobowe, a jest nim burmistrz. To szeryf miasta powołuje radę nadzorczą, a ta odwołuje później prezesa zarządu. Niebawem kończy się kadencja Rady Nadzorczej spółki. Jednym z jej członków jest mecenas Paweł Deptuś. Do niedawna ów prawnik obsługiwał posiedzenia Rady Miasta. Jednak Deptuś został odsunięty od obsługi Rady. Zastąpił go Jarosław Lataś, który jest radcą prawnym w Starostwie Powiatowym w Białej Podlaskiej. W mieście gruchnęła plotka, że w ślad za zmianą w Urzędzie Miasta ma dojść także do zmian w P G K i to także na funkcji prezesa. Gdyby się potwierdziły nasze informacje, byłoby to jedno z głośniejszych wydarzeń, choć w Lubartowie szczególnie po tym, jak doszło do wcześniejszych zmian. Nikt nie wyobrażał sobie między innymi tego, co stało się w zeszłym roku. Przypomnijmy tamto wydarzenie.
W lipcu radykalnie zdrożała woda i ścieki. Przed Urzędem Zamówień Publicznych toczy się postępowanie dotyczące przetargu na oprogramowanie. Ponadto sztuczki księgowe i oczyszczalnia za czterdzieści siedem milionów, która działa na pół gwizdka. Każdy z nas słyszący te kilka argumentów nie miałby żadnych wątpliwości, że osoba, która doprowadziła do takich osiągnięć, nie powinna otrzymać absolutorium. Dlaczego przywołujemy zarzut z głośnego wywiadu obecnego prezesa P G K Sławomira Czerniaka? Bo burmistrz Krzysztof Paśnik udzielił Tomaszowi Marzędzie, czyli osobie odpowiedzialnej za owe osiągnięcia, absolutorium.
Co ważne, o tym, że w P G K w środku wakacji odbywa się zgromadzenie wspólników, a więc walne zgromadzenie, nie poinformowano mediów i mieszkańców. W imieniu miasta mieszkańców reprezentował jednoosobowo burmistrz Krzysztof Paśnik. Zgromadzenie odbyło się jedenastego sierpnia, a Paśnik miał przyjąć kilka uchwał, w tym tą najważniejszą dla byłego prezesa Tomasza Marzędy, czyli o udzieleniu mu lub nie absolutorium. Wielu mieszkańców Lubartowa zakładało, że szczególnie po ostatnich podwyżkach, które są efektem złożonego jeszcze przez Marzędę wniosku taryfowego, Paśnik nie udzieli mu absolutorium, wszak podczas kampanii zapowiadał, co myśli o działalności obecnego prezesa.
Drożejące woda i ścieki. I to o ponad trzydzieści sześć procent. To decyzja obecnej władzy i ich namiestników. Za tymi podwyżkami kryją się takie nazwiska jak Bodziacki, Szumiec, Marzęda i Kardasz. Należy to zmienić. Czas na porządki w Lubartowie.
Woda i ścieki, łącznie z lipcową podwyżką, od chwili, kiedy Paśnik wypowiedział owe słowa, właśnie o tyle, ile mówił z przejętą miną, zdrożały. Podczas kampanii Paśnik zapowiadał także porządki w Lubartowie. Zanim ujawnimy dokumenty, jakie przegłosował Paśnik, przytoczmy fragmenty z wywiadu nowego prezesa P G K Sławomira Czerniaka, który ujawnił kilka ciekawostek z funkcjonowania P G K. Przypomnijmy, że wynik P G K zakończył się stratą w wysokości siedmiuset dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Ponadto z przeprowadzonej przeze mnie analizy wyniku finansowego za rok dwa tysiące osiemnasty wynika, że już ten rok zakończyłby się znaczącą stratą, gdyby nie były tworzony i wyksięgowany Rezerwy na odprawy i kary. Jak widać, strata spółki w wysokości siedmiuset dziewięćdziesięciu tysięcy złotych za rok dwa tysiące dziewiętnasty nie powinna być aż takim zaskoczeniem. Mówi w tygodniku Wspólnota prezes Czerniak. Wywiad jest z połowy czerwca, po tym jak nasza stacja ujawniła dramatycznie zły wynik spółki. Wybudowana oczyszczalnia ścieków może dziennie przetwarzać pięć i pół tysiąca metrów sześciennych na dobę. Dziś średnie przetwarzanie ścieków to trzy tysiące metrów sześciennych na dobę, co stanowi zaledwie pięćdziesiąt pięć procent jej możliwości. Ujawnił funkcjonowanie oczyszczalni ścieków, która kosztowała ponad czterdzieści siedem milionów złotych, nowy prezes. W roku dwa tysiące osiemnastym ówczesny prezes P G K podpisał umowę na zakup i wdrożenie nowego programu komputerowego. Jego wartość to również znacząca pozycja w kosztach za rok dwa tysiące dziewiętnasty, która będzie miała wpływ na kolejne lata. W tym miejscu chciałbym poinformować, że dwudziestego piątego maja bieżącego roku wpłynęła do spółki informacja prezesa Urzędu Zamówień Publicznych o wszczęciu postępowania wyjaśniającego dotyczącego postępowania na dostawę i wdrożenie zintegrowanych systemów informatycznych dla P G K S P Z O w Lubartowie, w wyniku którego zawarto umowę z Unisoft S P Z O. Podzielił się kolejną sensacyjną informacją Czerniak. W świetle tylko tych kilku informacji oczywista wydawała się decyzja Paśnika, który obiecywał porządki. Okazało się jednak, że owe grzechy, ale także informacje dodatkowe, czyli między innymi podróże Marzędy na szkolenia do Izraela, nie przeszkodziły burmistrzowi przyjąć uchwałę, do której treści dotarliśmy. Uchwała numer cztery łamane na dwa tysiące dwadzieścia Zwyczajnego Zgromadzenia Wspólników Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej Spółki z o o w Lubartowie z dnia jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie udzielenia jednoosobowemu zarządowi spółki w osobie pana Tomasza Marzędy absolutorium z wykonania obowiązków za okres od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku do dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Udziela jednoosobowemu zarządowi spółki w osobie pana Tomasza Marzędy jako prezesa zarządu absolutorium z wykonania obowiązków za okres od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku do dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pod uchwałą podpisał się ten, który jednoosobowo przyjął uchwałę, udzielając tym samym absolutorium Marzędzie, czyli Paśnik. Podjęcie przez burmistrza tak dziwnej decyzji musi niepokoić. Z informacji prezesa Czerniaka wynika, że prowadzone są czynności w sprawie przetargu na oprogramowanie. Jeżeli Urząd Zamówień Publicznych dopatrzy się nieprawidłowości, to istnieje możliwość pociągnięcia do odpowiedzialności członka zarządu za ewentualną wyrządzoną szkodę. Jednak nawet jeżeli okaże się, że coś z przetargiem jest nie tak, to ostatnie głosowanie może wyłączyć odpowiedzialność byłego prezesa.
Dlaczego? Bo część z ekspertów wskazuje na fakt, że udzielenie absolutorium zwalnia byłego członka zarządu z odpowiedzialności. Zgodnie z artykułem dwieście dziewięćdziesiąt trzy Kodeksu Spółek Handlowych członek zarządu odpowiada wobec spółki za szkodę wyrządzoną działaniem lub zaniechaniem sprzecznym z prawem lub postanowieniami umowy spółki, chyba że nie ponosi winy. Z założenia udzielone absolutorium powinno przeciwdziałać pociągnięciu członka zarządu do odpowiedzialności, aczkolwiek zdania są podzielone. Część doktryny traktuje absolutorium jako jednostronne oświadczenie dokonujące zwolnienia członka zarządu od odpowiedzialności za ewentualne wyrządzenie szkody spółce, zawierające w sobie także zobowiązanie spółki, że nie będzie ona dochodzić od członka jej organu naprawienia szkody ujawnionej na etapie udzielania absolutorium. Podkreśla Katarzyna Siwiec, radca prawny obsługujący spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Za podwyżkami wody i ścieków stoi Marzęda, a ja zrobię z tym porządek. To słowa z kampanii wyborczej ówczesnego kandydata Paśnika. Dwa lata od tamtych zapowiedzi, dzięki którym wielu z nas zagłosowało na tego, któremu tak nie podobał się tamten bałagan, przeciera oczy z niedowierzania. Oto okazuje się, że mimo wdrożenia tego, co było tak krytykowane, Paśnik daje autorowi owych podwyżek absolutorium.
Abonent chwilowo niedostępny.
Po próbie kontaktu z burmistrzem otrzymaliśmy od niego wiadomość, iż aktualnie nie może rozmawiać i skierował nas do rzecznika prasowego Urzędu Miasta, z którym skontaktowaliśmy się drogą mailową. Niestety do momentu zamknięcia materiału nie otrzymaliśmy odpowiedzi na rzeczone pytania, a były one następującej treści. W P G K odbył się audyt. Proszę powiedzieć, jakie są jego wyniki? Proszę powiedzieć, ile kosztowało oprogramowanie zakupione dla spółki? Czy zakończyło się już postępowanie w sprawie przetargu na wyżej wymienione oprogramowanie? Czy dopuszcza Pan możliwość, że były prezes Tomasz Marzęda powróci do P G K?
Czy to prawda, że w P G K został przeprowadzony audyt?
Z informacji, które posiadam, taki audyt został przeprowadzony. I co istotne, proszę zwrócić uwagę, co działo się w y, październiku dwa tysiące osiemnastego roku i listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku. <clears throat> Wówczas ówczesny kandydat, któremu ja wówczas wierzyłem, Mówił, że zostaną przeprowadzone audyty w Urzędzie Miasta, w P E C u, w P G K u. Rozpisywały się o tym lokalne media, Dziennik Wschodni. To nie jest tak, że coś zostało wyssane z palca, tylko takie były zapowiedzi. Podobno miało być nowe otwarcie. Podobno miało być dokładne przeanalizowanie wszystkiego, co się wydarzyło. I z tych informacji, które ja mam, być może one są nieprecyzyjne, ale być może ktoś za chwilę powie, straszy Tomasiak czymś albo mówi nieprawdę, ale mam taką informację, że jeden, jedyny audyt, jaki został przeprowadzony do tej pory, to jest audyt w Przedsiębiorstwie Gospodarki Komunalnej. Natomiast ten audyt został przeprowadzony na tyle nieudolnie, w taki sposób, że podejrzewam, że jak władze miasta ujawnią treść tego audytu, no to poprzedni prezes Marzęda wypnie klatkę piersiową i powie, o to mi proszę, proszę przypiąć yy, krzyż zasługi za to, jak kończyłem swoją kadencję w Przedsiębiorstwie Gospodarki Komunalnej. No i teraz z jednej strony yy, ów audyt yy, posiada określone treści, natomiast z drugiej strony no, nowy prezes Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej wyraźnie potwierdza to, o czym yy, yy, ćwierkały niektóre jaskółeczki w mieście, latając dosyć wysoko jeszcze wtedy nad yy, naszym miasteczkiem, ale już głośno było słychać o wyjazdach do Izraela, żeby tam jakieś technologie podobno yy, poznawać. No ciekawe, czy to było, a tak, ta, ta technologię poznawano przez tydzień y, czasu, ile dni zajęło szkolenie, ile dni y, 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 pozostałe kwestie związane z y, atrakcjami y, tego państwa y, zajmowały czas. No warto było, żeby ktoś nam ujawnił delegacje, jakie wówczas były wystawiane. Czy Izrael to jedyne zagraniczne państwo znajdujące się w nie najbliższej odległości od Rzeczypospolitej Polskiej, które wówczas było odwiedzane. No i wiele, wiele innych takich, bym powiedział, niuansików, które uważam, że są ciekawe i warto, żeby ktoś w końcu nam ujawnił te dokumenty, pokazał te dokumenty. Bo ja na stronie Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, ani na stronie oficjalnej, ani na B I P ie, ani na stronie Urzędu Miasta, no tego audytu odnaleźć niestety nie mogę.
Mhm. E, wyjazdy zagraniczne i zakup oprogramowania, wszystko w chwili, kiedy przygotowywano podwyżki za wodę i ścieki.
Tak, no to były niemałe koszty tych wyjazdów, ale to też dobrze, żeby ktoś się wypowiedział z drugiej strony. Najlepiej pan burmistrz, bo pan burmistrz ma pełną wiedzę, bo jeszcze w pewnym okresie czasu, kiedy ym, No, myślałem, że będzie inaczej w tym mieście, kiedy pan burmistrz nie y, zgodził się na podwyżkę, na wprowadzenie do porządku obrad uchwały o podwyżce diet, kiedy o, jeszcze wierzyłem w to, że nie P S L-owcy wylądują w Urzędzie Miasta na stanowiskach, y, y, może nie bezpośrednio, osoby związane z P S L-em, tak powiem, bo za chwilę będzie krzyk, powiedział P S L-owcy, a my tylko pracowaliśmy albo z marszałkiem z P S L-u, albo gdzieś mm, pomagaliśmy P S L-owi w kampaniach wyborczych czy w czymkolwiek innym, to powiedzmy osoby powiązane z P S L-em. No i byłem taki naiwny, no, wydawało mi się, że wchodzi nowa jakość, że wchodzi wspólny Lubartów, a e, wszedł P S L. I, i yy, no, zwróćmy na to właśnie uwagę. No, mieliśmy już informację, że idą podwyżki. Tam sobie używano, przepraszam, używano, wyjeżdżano w ważnych sprawach przedsiębiorstwa na zagraniczne wojaże, żeby reprezentować godnie interes przedsiębiorstwa gospodarki komunalnej, no ale niezależnie od tego kupiono właśnie jeszcze oprogramowanie, o którym pani wspomina, i kupiono oprogramowanie firmy Unisoft. No podaje to wprost pan prezes P G K obecny. No i teraz należy zadać pytanie, zresztą był o tym informowany również burmistrz, zresztą pan burmistrz był członkiem Rady Nadzorczej. I doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że spółdzielnia mieszkaniowa od kilku lat przymierzała się do zakupu oprogramowania. Doskonale wiedział, bo na Radzie Nadzorczej zdawaliśmy sprawozdanie, w jakiej cenie możemy kupić oprogramowanie tej firmy, a w jakiej możemy kupić oprogramowanie innych firm. Tu nie będę przytaczał nazw innych firm, bo zaraz mm, podobno jakieś donosy mają na nas być pisane do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, to żeby nie było krypto reklamy, to yy, yy, nie podam tej drugiej firmy. Ale czy pan burmistrz potwierdzi, że yy, Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej wydało kilkaset, prawie pół miliona złotych na zakup oprogramowania, a spółdzielnia mieszkaniowa na zakup innego oprogramowania wydała sto pięćdziesiąt tysięcy złotych? Że to oprogramowanie, które zostało kupione do Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, przede wszystkim jest dedykowane do spółdzielni mieszkaniowych i czy czasem nie jest tak, że około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent rynku, który obsługuje ta firma, no to jest rynek jednak spółdzielczy. No i coś spowodowało, że spółdzielnia mieszkaniowa nie wzięła tego produktu, wzięła inny produkt i o wiele taniej. Więc to, są, to jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy do wyjaśnienia, ale też właśnie zwróćmy uwagę za te wszystkie koszty, bo te koszty one są rozliczane, podejrzewam, proporcje w przedsiębiorstwie gospodarki komunalnej. No wiadomo, największy obrót jest na wodzie i na ściekach, więc najwyższe koszty przypisywane się są do wody i do ścieków. Gospodarka odpadami, wywóz i inne branże również, którymi zajmuje się przedsiębiorstwo gospodarki, pewnie jakimś procentem zgodnym z zasadą rachunku ekonomicznego jest to rozliczane i zgodnie z przepisami, taką mam nadzieję. No i, i okazuje się, że yy, W kieszeniach dzisiaj to odczuwamy. Za chwilę być może odczujemy coś jeszcze, ale niestety, no, w mojej opinii hulano i hasano w chwili, kiedy należało naprawdę szukać oszczędności, bo okazało się, że to, co wydarzyło się w chwili, kiedy już yy, nastała nowa władza, czyli dramatycznie niski wynik spółki, yy, no pokazał, że przedsiębiorstwo gospodarki komunalnej funkcjonuje w sposób taki, bym powiedział, zadziwiający nas wszystkich. No a w tym roku zastanawiam się, czy czasem nie dojdzie do jakiegoś dla odmiany wystrzelenia wyników w drugą stronę. Raz minus osiemset, teraz być może plus dwieście tysięcy, być może plus dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczymy i trzeba się będzie temu na pewno przyglądać.
Mhm. E, czy słyszał Pan, że ma dojść do zmiany w P G K?
Tak, to jest dla mnie bardzo zaskakujące, bo takie ploteczki tu po mieście krążą, że być może właśnie poprzednik wróci na miejsce tego, który dzisiaj zarządza, więc no było to dla mnie zadziwiające, bo myśmy ostatnio na Radzie Miasta yy, w takiej euforii radni przegłosowali, przecież nie było ani jednego głosu przeciw, nowy plan modernizacji sieci wodociągowej i kanalizacyjnej, nikt nie był przeciwko. Mnóstwo usłyszałem dobrego na temat nowego osoby, która zarządza P G K-iem, a teraz mam nadzieję, że to są niepotwierdzone informacje, że są to tylko plotki, że podobno ma wrócić stare. Oby nie.
Od dwóch lat na czele spółki stoi Sławomir Czerniak, który stara się doprowadzić do kilku reform w P G K. Jednak fotel prezesa w P G K jest wyjątkowo gorący i zapewne także w tym przypadku okaże się, że nowa koalicja zawarta przez Paśnika nie powstała po to, by dokonywać zmian personalnych. Z drugiej strony powrót Marzędy na funkcję prezesa z pewnością byłby ogromną sensacją. Dla kanału S Bartosz Giza.